Zanim powstały muzea, istniały kolekcje dzieł sztuki, precjozów oraz innych drogocennych i rzadkich okazów. Kolekcje takie tworzono w zamkach i pałacach, a także świątynnych skarbcach i gabinetach osobliwości, w których gromadzono nie tylko rzadkie i wartościowe przedmioty, ale również okazy przyrody. Z biegiem lat krąg tematycznych zainteresowań kolekcjonerskich poszerzał się w zależności od zmieniającej się mody oraz trendów społecznych, politycznych i gospodarczych. Wraz z zainteresowaniami kulturą starożytną w okresie renesansu zrodziła się idea ochrony zabytków, badań nad zabytkami przeszłości oraz publicznego udostępniania kolekcji artystom i uczonym, a później także szerszemu społeczeństwu. Należy wspomnieć w tym kontekście o roli Rafaela Santi jako konserwatora watykańskich zabytków starożytności, które dały początek słynnym dziś watykańskim muzeum. Ważne miejsce w tym kontekście zaczęły zajmować także zainteresowania krajoznawcze, których początki na gruncie polskim odnajdujemy już w XV wieku w słynnych opisach Królestwa Polskiego Jana Długosza. Nie będziemy w tym miejscu przywoływać bogatych dziejów rozwoju kolekcjonerstwa i krajoznawstwa, które dały początek rozwojowi polskiego muzealnictwa w XIX wieku, które ze względu na ówczesną sytuację polityczną mogło rozwijać się w sposób wyraźnie ograniczony, a w wielu przypadkach musiało podejmować walkę o zachowanie dziedzictwa kulturowego ze wspieranymi przez rządy zaborcze towarzystwami i instytucjami dążącymi do marginalizacji tego dziedzictwa i zawłaszczania jego osiągnięć. Wymienić tu należy zwłaszcza działalność prawosławnych bractw cerkiewnych i towarzystw cerkiewno-archeologicznych na terenie zaboru rosyjskiego. To wszystko sprawiło, że po wydaniu ukazu tolerancyjnego w 1905 roku nastąpił rozkwit polskich instytucji kultury i towarzystw kulturalnych i towarzystw naukowych na ziemiach tego zaboru, w tym Polskiego Towarzystwa Krajoznawczego, którego jednym z głównych celów było dokumentowanie polskiego dziedzictwa kulturowego i tworzenie muzeów. Ten okres rozwoju przerwał wybuch I wojny światowej. Odrodzenie nastąpiło już w niepodległej Rzeczypospolitej w latach 20. ubiegłego wieku. Powstało wówczas szereg instytucji muzealnych zakładanych przez regionalistów i kolekcjonerów. Początkowo wspierane były one przez państwo, które jednak osłabione działaniami wojennymi i kryzysem gospodarczym nie było w stanie podołać temu zadaniu. Brakowało należytego finansowania i kompetentnej kadry muzealnej. Wiele z powstałych wówczas muzeów nie rozwinęło działalności i upadło. Te, które przetrwały lub reaktywowały działalność, zostały przejęte w latach 30. przez Polskie Towarzystwo Krajoznawcze, posiadające już doświadczenie muzealne z okresu działalności pod zaborami oraz przeszkoloną kadrę. Większość z powstałych wówczas muzeów przetrwała okres II wojny światowej, a po zmianach ustrojowych została upaństwowiona w latach 50. Muzeum w Tomaszowie ma znacznie młodszą historię. Powstało na fali kolejnych oddolnych zainteresowań regionalizmem, rozwijającym się w latach 60. ubiegłego wieku i mody na powstawanie nowych muzeów regionalnych. Była to tendencja powszechna we wszystkich krajach tzw. demokracji ludowej, gdzie doszło do odrodzenia pewnych form działalności społecznej w ramach odwilży po stalinowskim terrorze. Tak więc od końca lat 50. do początku lat 70. XX wieku powstawały liczne muzea regionalne.
Ważnym podkreślenia jest tu fakt, że w organizowaniu ruchu regionalnego brali udział bardzo często przedwojenni regionaliści. Oni też tworzyli w tym okresie ze swoich prywatnych zbiorów muzea. Na Zamojszczyźnie taką działalność rozwinęli m.in. w Biłgoraju Michał Pękalski oraz Janusz Peter w Tomaszowie. To właśnie z prywatnej kolekcji doktora Janusza Petera, wówczas już znanego i cenionego lekarza i dyrektora Szpitala Powiatowego w Tomaszowie, powstało przed 60 laty muzeum noszące dziś jego imię. Kiedy Janusz Peter przybył do Tomaszowa w roku 1927 i objął posadę dyrektora szpitala, zaczął nadal rozwijać swoje zainteresowania i fascynacje z młodości związane z badaniami regionalnymi. Pasją jego było także gromadzenie zabytków przeszłości. Kolekcja doktora powiększała się także dzięki darom przynoszonym przez pacjentów, którzy w zamian mogli liczyć na zniżki w opłatach za usługi medyczne. Już w latach 30. prowadził Peter lustrację okolicznych pól w poszukiwaniu zabytków archeologicznych. Efektem prowadzonych wówczas prac była zgromadzona kolekcja kamiennych zabytków pradziejowych. Oczywiście nie tylko, ale ta kolekcja musiała być dość znaczna, skoro zainteresowała później jednego z lekarzy niemieckich, który wypożyczył tę kolekcję od Petera w celu sfotografowania i dziś moglibyśmy dopisać ją do nierozliczonych polskich strat wojennych w dziedzinie kultury. Z okresu przedwojennego w zbiorach Petera ocalały tylko starodruki oraz kolekcja monet. Po zakończeniu II wojny światowej dr Peter postanowił odbudować zbiory. W tym celu wystarał się o zgodę na terenowe badania archeologiczne. Odwiedzał często chłopskie zagrody, skąd pozyskiwał przedmioty związane z kulturą ludową regionu. W poszukiwaniu zabytków odwiedzał także plebanie, obiekty sakralne, szkoły. Rzec można, realizował metodyczne badania i kwerendy muzealne, które w dzisiejszym świecie muzealnym są marginalizowane i niedoceniane, a są niezwykle ważne do zachowania dziedzictwa kulturowego i przede wszystkim dlatego, czym muzeum powinno żyć na co dzień. Celem rozbudzenia zainteresowań historią i kulturą, a także pozyskaniem zabytków, organizował dla pracowników szpitala sobotnio-niedzielne wycieczki terenowe. Badania Petera obejmowały właściwie wszystko, co moglibyśmy dzisiaj określić pojęciem regionalizmu, więc historii regionalnej, kultury, sztuki. Prowadził badania także na terenie obozu zagłady w Bełżcu. 1 czerwca 1962 roku w liście do wojewódzkiego konserwatora zabytków w Lublinie Henryka Gawareckiego, zapewne w odpowiedzi na skierowane do niego pismo, Janusz Peter pisał: Jakie są losy moich zbiorów? Zdołałem z nich ocalić tylko część starodruków oraz monet. Z pierwszych najcenniejsze darowałem Głównej Bibliotece Lekarskiej w Warszawie. Z drugiej znaczną część znaleziska zakupionego przed wojną od rolnika w Bełżcu i od innych oraz przedmioty archeologiczne, meble biedermajerowskie, dawną ceramikę i inne przeznaczyłem na rozczyn Regionalnego Muzeum.
Sposobność otwarcia tego muzeum w budynku Szpitala Miejskiego nadarzyła się po wybudowaniu na terenie szpitala dużego gmachu. W roku bieżącym nastąpi otwarcie muzeum. Tymczasem w dwóch salach na parterze znajdują się narzędzia, przedmioty użytkowe, a także stroje. W piwnicy z wejściem z sali parterowej z zapasowym z zewnątrz znajdują się przedmioty z działu sakralnego oraz jeden lub dwa grobowce z okresu kamiennego, obrazy, figury świątków i tym podobne. Nie wyraziłem zgody na umieszczenie zbiorów w miejscowym Domu Kultury po kilkakrotnym przeżyciu przepadnięć moich zbiorów, podczas gdy w szpitalu są lepsze warunki lokalowe i ustrzeżenie całości. To, proszę Państwa, nie przypadek, dlatego że i powstanie muzeum, i ten list wiąże się z tym, że 15 lutego 1962 roku została uchwalona ustawa o ochronie dóbr kultury i muzeach, która właściwie porządkowała wszystkie kwestie związane z rozwojem muzealnictwa, z ochroną zabytków i także zabezpieczała zbiory muzealne już istniejące, także te z kolekcji prywatnych, bo to jest ważna rzecz, ponieważ w okresie międzywojennym takie zbiory po prostu były sprzedawane na licytacji. I zdarzało się, że wiele muzeów powstałych, powołanych przez społeczników traciło te zbiory i potem musieli je na nowo odbudowywać. Więc tutaj te daty zbiegające się ze sobą, 62 rok, to jest właśnie to uchwalenie ustawy i na fali tego przypuszczalnie możliwość utworzenia muzeum. W oparciu o zgromadzone przez siebie zbiory, a także nakładem własnych środków finansowych, Janusz Peter założył na terenie szpitala Muzeum Ziemi Tomaszowskiej, którego uroczyste otwarcie nastąpiło 7 października 1962 roku. Muzeum liczyło wówczas 1443 eksponaty. Założyciel oczywiście został pierwszym jego kustoszem. Na kilka miesięcy przed śmiercią Peter przeprowadził inwentaryzację zbiorów, założył księgę inwentarzową. Nowo powstałe muzeum posiadało w zbiorach eksponaty z zakresu archeologii, sztuki, numizmatyki i etnografii. Największą kolekcję stanowiły zbiory numizmatyczne liczące 700 monet. Interesujące przedstawiały się kolekcje ceramiki artystycznej i ludowej, strojów ludowych, a także zabytków archeologicznych, w tym ceramiki oraz narzędzi i broni z epoki kamienia. Do najcenniejszych eksponatów kolekcji artystycznej należy zaliczyć już wymienione średniowieczne kafle tureckie, czardak, a także XV-wieczną rzeźbę świętego Jakuba. W zbiorach znalazł się także ogromny materiał ikonograficzny, około 4000 zdjęć z okresu międzywojennego, okupacji lat 40. i 50. XX wieku. Największym zbiorem są zdjęcia dokumentujące ruch oporu na terenie powiatu tomaszowskiego.
Plany założyciela względem nowo powstałej placówki wybiegały daleko w przyszłość. Janusz Peter planował dalszy rozwój muzeum. W jednym z listów pisał: Warto zwiedzić nasze muzeum, które w roku 1963 zostanie rozbudowane, na co już zakupiłem potrzebne materiały. Zbiory na powierzchni około 200 m2 po prostu nie mają się gdzie pomieścić. Jak długo jeszcze żyję, tak długo społeczeństwo naszego powiatu, zżyte ze mną i moją działalnością podczas okupacji, ciągle spieszy z nowymi eksponatami. Śmierć doktora 16 lutego 1963 roku, zaledwie 4 miesiące po utworzeniu muzeum, przerwała jego obiecującą działalność. Przez kilka następnych lat istnienie tej placówki było zagrożone. Zbiory były własnością prywatną, a znajdowały się w państwowych pomieszczeniach szpitalnych. Nowa dyrekcja szpitala nie miała zrozumienia dla potrzeb istnienia placówki muzealnej i zamierzała wyzbyć się kłopotliwej instytucji ze swoich pomieszczeń. Wydaje się, że podjęta wówczas przez żonę Janusza Petera Felicję decyzja przekazania zbiorów państwu była jedynie słuszną. W roku 1966 muzeum otrzymało już statut, a w październiku, 23 października 1967 roku stało się już instytucją państwową. Nadal jednak brak było zainteresowania władz lokalnych sytuacją lokalową, organizacyjną i kadrową placówki. Sytuacja ta trwała aż do połowy lat 70. XX wieku. Nowe perspektywy zaczęły się rysować dopiero w połowie lat 70., kiedy to władze miasta przeznaczyły dla muzeum część pomieszczeń w budynku dawnego Sejmiku Powiatowego. Zbiory muzeum zostały przeniesione do tego budynku w roku 1975. W tym też roku nastąpiła reorganizacja muzealnictwa polskiego związana z reformą administracyjną państwa. Muzeum Regionalne w Tomaszowie stało się wówczas oddziałem nowo powstałego Muzeum Okręgowego w Zamościu. W nowej siedzibie podjęto próbę organizacji wystaw muzealnych zgodnie z obowiązującymi w muzealnictwie zasadami. Starano się także usystematyzować całość zbiorów. Pod koniec lat 70. muzeum posiadało już około 4,5 tysiąca eksponatów. Nadal jednak istniały problemy związane z brakiem odpowiedniej kadry. Muzeum zatrudniało w tym czasie dwóch pracowników działalności podstawowej, nie posiadających odpowiednich kwalifikacji oraz jednego pracownika obsługi. Dla dyrekcji Muzeum Okręgowego w Zamościu sprawą pilną stało się zatrudnienie w Tomaszowskim Muzeum wykwalifikowanych specjalistów. Stąd też przy końcu lat 70. i na początku lat 80. zatrudniono absolwentów uniwersytetu, trzech historyków i dwóch archeologów, którzy przez następne lata zdobywali doświadczenie muzealne oraz podwyższali swoje kwalifikacje. W tym też okresie muzeum zapoczątkowało opracowywanie zbiorów oraz zainicjowało trwające do dziś prace badawcze w dziedzinie archeologii, historii regionu, etnografii i numizmatyki. W roku 1984 zbiory muzealne przeniesiono do nowo oddanego budynku Domu Kombatanta, gdzie placówka otrzymała pomieszczenia o powierzchni około 1000 m2. Na 500 metrach kwadratowych urządzono wystawy stałe, zaś pozostałą część zajęły magazyny muzealne, pracownie, archiwa.
I pióra. Jako oddział Muzeum Okręgowego w Zamościu, Muzeum Regionalne w Tomaszowie funkcjonowało do roku 1999, w którym nastąpiły kolejne zmiany na mapie administracyjnej państwa. Zmniejszono liczbę województw i powołano powiaty samorządowe, które miały przejąć od państwa obowiązek prowadzenia muzeów regionalnych. Muzeum Okręgowe w Zamościu wraz z oddziałami stało się w wyniku reformy instytucją kultury miasta Zamość, które nie mogło utrzymywać instytucji w sąsiednich powiatach. Ze względów kompetencyjnych wydzielono muzea regionalne ze struktur muzeów okręgowych. Od tego czasu Muzeum w Tomaszowie stało się ponownie samodzielną instytucją kultury, dla której organizatorem jest powiat Tomaszów Lubelski. Wydzielenie Tomaszowskiego Muzeum ze struktur Muzeum Okręgowego w Zamościu spowodowało, po krótkich perturbacjach związanych z finansowaniem instytucji, jego dynamiczny rozwój. W pierwszej dekadzie obecnego wieku muzeum posiadało już ponad 11 tysięcy eksponatów zgromadzonych w działach archeologicznym, historycznym, sztuki, etnografii i numizmatyki. Archiwum fotograficzne liczyło już około 25 tysięcy zdjęć i negatywów dokumentujących wydarzenia historyczne od początku XX wieku do czasów współczesnych, stanowiąc znakomite źródło do badań nad dziejami regionu. Rozwinęła się także biblioteka muzealna, posiadająca bogaty zbiór literatury fachowej, a przede wszystkim kolekcję cennych druków z XVI-XVIII wieku. Na marginesie należy dodać, że kolekcja ta wzbogaciła się ostatnio egzemplarz Biblii w tłumaczeniu Jakuba Wujka z 1771 roku z autografem właśnie Janusza Petera, zakupiony w bieżącym roku. W muzeum zatrudniano już wysoko kwalifikowany personel działalności podstawowej, historyków i archeologów, posiadających także specjalistyczne studia z zakresu muzeologii. W tym okresie zbiory muzeum wzbogaciły się o wiele cennych i unikatowych zabytków. Powstały też nowe kolekcje, jak na przykład ta prezentująca uzbrojenie i uporządzenie żołnierza polskiego z kampanii wrześniowej 1939 roku, w skład której wchodzą tak unikatowe zabytki jak sztandary 5. Pułku Strzelców Podhalańskich, 1. Baonu Saperów czy 23. Pułku Artylerii Lekkiej, a także pozyskane w ostatnim okresie elementy umundurowania polskiego związane z okresem Bitwy Tomaszowskiej 1939 roku i oficerski mundur polowy, kurtka wojsk pancernych czy też płaszcz żołnierski. Niezwykle cennym zabytkiem jest także tłok pieczętny z numerem drugim Cywilnej Kancelarii Prezydenta RP, pozyskany do zbiorów w 2014 roku. W dużej części zbiory te były efektem prac badawczych i terenowych pracowników muzeum. Dzięki sukcesywnie realizowanym badaniom archeologicznym powiększały się i powiększają nadal kolekcje archeologiczne, które gromadzą zabytki o ogromnej wartości dla nauki polskiej. Wymienić tu należy m.in. zespół zabytków metalowych z kompleksu stanowisk w Ulowie, z okresu wpływów rzymskich i okresu wędrówki ludów, zespół zabytków ceramiki sznurowej kultury mierzanowickiej pochodzące z badań kurhanów na Grzędzie Sokalskiej, czy też wiele innych ciekawych znalezisk.
W dziale numizmatyki, jeszcze ostatnie znaleziska to są skarby biżuterii srebrnej z okolic Czerna i unikatowa fibula palczasta z XVII wieku. Proszę Państwa, tych znalezisk archeologicznych jest tak wiele, że trudno je wszystkie wymienić, a stanowią one właściwie jeden z głównych trzonów zbiorów Tomaszowskiego Muzeum. W dziale numizmatyki zgromadzono 20 skarbów monet od XVII-XVIII wiecznych z terenu powiatu tomaszowskiego oraz ościennych powiatów, między innymi XVII-wieczny skarb z Lewiszti, XVII-wieczny skarb dukatów z Narola, a także skarby monet rzymskich. W 2018 roku zakupiono złoty dukat Zygmunta Luksemburczyka z przełomu XIV i XV wieku, a w 2020 roku denary rzymskie. Rozwinął się też znacząco dział sztuki, do którego pozyskano kolekcję ikon prawosławnych z XVII-XIX wieku. Uzupełniła ona istniejące już zbiory unickiej sztuki cerkiewnej, wśród których wymienić należy XVII-wieczną ikonę chramową Zaśnięcia Matki Bożej z cerkwi w Szczepiatynie, XIX-wieczne ikony namiestne z ikonostasu cerkwi w Dyniskach, czy wrota diakońskie z cerkwi w Bełżcu, a także istniejący komplet szat liturgicznych zdobiony tradycyjnym taftem ludowym. Muzeum posiada także dział sztuki współczesnej, którego głównym trzonem jest kolekcja prac współczesnego malarstwa polskiego, ofiarowana muzeum przez księdza profesora Stanisława Głaza z Krakowa, w której znalazły się dzieła znanych współczesnych malarzy polskich, takich jak Kiejstut Bereźnicki, Maria Anto, Stefan Chabrowski czy właśnie Franciszek Maśluszczak. Kolekcja ta rozwija się nadal, a w bieżącym roku wzbogaciła się o kolejne 92 obiekty, będące kolejnym darem księdza Stanisława Głaza. Znacząco powiększyły się także zbiory specjalne. Muzeum nabyło dwa archiwa ruchu oporu: Archiwum Biura Informacji i Propagandy Armii Krajowej Obwodu Tomaszowskiego oraz Archiwum Tomaszowskiej Kompanii Armii Krajowej. Te dwa zespoły liczą około 2000 kart, z czego 1000 to dokumenty kancelaryjne, zaś ponad 1000 to polska prasa konspiracyjna. Jest to jeden z największych zbiorów archiwalnych ruchu oporu II wojny światowej zgromadzonych w muzeach polskich, co warto podkreślić. Obecnie zbiory Muzeum Tomaszowskiego przekroczyły już 16,5 tysiąca muzealiów, co sytuuje tę placówkę w gronie znaczących muzeów regionalnych w Polsce nie tylko pod względem ilości zbiorów, ale także wartości historycznej i naukowej kolekcji. O jej wartości świadczą liczne wypożyczenia eksponatów na duże wystawy organizowane w kraju, a także poza granicami, m.in. w Niemczech i Anglii. Muzeum nie tylko wypożycza eksponaty, ale także organizuje wystawy z własnych zbiorów we współpracy z krajowymi i zagranicznymi instytucjami naukowymi. Przykładem niech będzie wystawa Czerwień Gród między Wschodem a Zachodem, zorganizowana w 2012 roku we współpracy z Instytutem Archeologii UMCS w Lublinie, Instytutem Archeologii Uniwersytetu Rzeszowskiego oraz Centrum Historii i Kultury Europy Środkowej Uniwersytetu w Lipsku.
Wystawa ta prezentowana była w wiodących muzeach historycznych i archeologicznych w Polsce, przyczyniając się do promocji nie tylko samego muzeum, ale także całego regionu. Ważną dziedziną działalności statutowej muzeów jest konserwacja zbiorów. Muzeum ma w tym zakresie także znaczne osiągnięcia dzięki pozyskiwanym środkom projektowym z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. W ramach programów operacyjnych zakonserwowano m.in. kolekcje ikon, XVII i XVIII-wieczne rzeźby, XVII i XVIII-wieczne tkaniny, znaczną ilość bezcennych starych druków oraz wspomniane archiwa ruchu oporu. Konserwacji poddano także zespoły zabytków metalowych z działu archeologii oraz militaria z okresu II wojny światowej. Rozpoczęte prace badawcze na początku lat 80. są kontynuowane do chwili obecnej. W dziale archeologii prowadzone są prace wykopaliskowe kurhanów ceramiki sznurowej na Grzędzie Sokalskiej. Prowadzone są także badania historyczne z zakresu dziejów miasta i regionu. Pracownicy muzeum publikują efekty swoich badań w renomowanych czasopismach branżowych, uczestniczą w konferencjach naukowych. Muzeum w Tomaszowie, zrodzone z kolekcjonerskiej pasji swojego założyciela i jego twórczych kontynuatorów, przez całe lata nie miało szczęścia do własnej siedziby. Zbiory przechowywane były i eksponowane w wynajętych pomieszczeniach szpitala, domu sejmikowego, tzw. Domu Kombatantów. Obecnie muzeum ma już własną siedzibę. W 2016 roku otrzymało wyremontowany budynek po dawnej bibliotece Liceum Ogólnokształcącego, w którym ulokowano administrację i magazyny zbiorów oraz mieszczący się w bliskim sąsiedztwie budynek dawnego internatu, do którego po zakończeniu w 2019 roku prac remontowych przeniesiono ekspozycje muzealne, począwszy od wiosny 2021 roku udostępniane sukcesywnie do zwiedzania w kolejnych odsłonach. W bieżącym roku muzeum przeniosło się całkowicie do nowej własnej siedziby przy ulicy Wyspiańskiego. Przestrzeń, jaką obecnie muzeum dysponuje, nie zabezpiecza wszystkich jego potrzeb. Biorąc jednak pod uwagę teren wokół muzeum, możemy mieć nadzieję na jego dalszą rozbudowę w przyszłości. Szanowni Państwo, muzeum to nie tylko kolekcje, ale także ludzie, którzy je pozyskują, badają, konserwują i udostępniają społeczeństwu. To od ich wiedzy, pasji i zaangażowania zależy rozwój instytucji oraz charakter kolekcji. Muzeum w Tomaszowie ma szczęście do ludzi z pasją, którzy z kolei mają to muzealne szczęście do wyszukiwania i pozyskiwania cennych znalezisk i zabytków, dzięki którym muzeum żyje i twórczo się rozwija. Nie będę przypominał nazwisk tych osób, ale w kontekście jubileuszu muzeum nie mogę nie przywołać osoby najpierw długoletniego kierownika, a później dyrektora muzeum magistra Eugeniusza Hanejki, który kierował tą instytucją niemal przez 40 lat, pozostawiając po sobie ogromny dorobek badawczy i organizacyjny. Przez 30 lat mojej pracy w Muzeum Okręgowym, a następnie Muzeum Zamojskim miałem okazję współpracować z dyrektorem Hanejką. Jako praktyk i teoretyk muzealnictwa doceniam jego znaczący wkład w rozwój muzealnictwa polskiego. Pozwólcie Państwo, że w tym miejscu skieruję podziękowania również dla emerytowanego dyrektora za twórcze rozwinięcie i kontynuowanie idei założyciela, doktora Janusza Petera. Na ręce obecnego dyrektora, pana Roberta Czyża, składam serdeczne gratulacje z okazji pięknego jubileuszu, podziękowanie za dotychczasową działalność muzealną oraz życzenia dalszego rozwoju oraz osiągnięcia przynależnej tej instytucji pozycji na mapie polskiego muzealnictwa.
Serdecznie gratuluję Państwu pięknego jubileuszu i dziękuję bardzo.